W poprzednim odcinku na kanale Bajolanki cała rodzinka razem z Zoją wybrała się na plażę. Anka postanowiła, że cały dzień spędzi na słońcu. Weronika i Zoja bawiły się z Kubusiem w morzu. Kubusiowi bardzo podobała się ta zabawa. Niestety po południu zaczął dość mocno padać deszcz, więc rodzinka postanowiła wrócić do domu. Niestety okazało się, że Anka spaliła się na słońcu. Po powrocie do domu mama zrobiła Ani zimny okład i spryskała ją specjalnym preparatem na oparzenia. Ania jest załamana, wszystko ją szczypie i swędzi. Zobaczmy, jak dalej potoczy się ta historyjka. Czy Anka poczuje się lepiej? Zachęcam Was do subskrypcji kanału Bajolanki, zostawiania łapek w górę, a w komentarzu zostawcie emotikonkę uśmiechniętą. Miłego oglądania! I co, Aniu, dałaś radę się wykąpać? Dałam, mamo, ale to była najgorsza kąpiel w moim życiu. Wszystko mnie boli, wszystko mnie szczypie i swędzi. Ta skóra wygląda okropnie. Jak ja się pokażę w naszym mieście? Ja nie chcę wracać do domu, dopóki to wszystko się nie zagoi. Wszyscy będą się ze mnie śmiać, a już w ogóle Janek. Janek nie jest taki, żeby się z ciebie śmiać. I w ogóle to czemu Kuba ciągle ryczy? Słuchać się tego nie da. No właśnie nie mam pojęcia, czemu on ciągle płacze. O rety, Anka, Kubuś, ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Przestańcie w końcu płakać. Jak mam przestać płakać, jak wszystko mnie boli? Ała! Aniu, idź się połóż, spróbuj zasnąć. Jasne, jak mam zasnąć, jak cała skóra mnie piecze. Anka, trzeba było myśleć. Mówiłam ci, że masz się posmarować kremem. No, weszłaś na słońce na kilka godzin bez ochrony. Tak się nie robi. Dobra, już przestań, mama. Kubusiu, dlaczego ty ciągle płaczesz? No trzeba już spać, tak? Jutro pójdziemy znowu na plażę. A wy co tak stoicie? No nic, no, martwimy się o ciebie. Faktycznie, naprawdę się spiekłaś. No, na pewno bardzo cię boli, co? No boli, jak ma nie boleć, no. Dobra, ja się kładę, może zasnę i niech ten dzień się już skończy, niech ta noc się skończy, niech już będzie następny dzień i niech ta skóra mnie nie boli. No spróbuj zasnąć, może ci się uda. Kochanie, on chyba ma gorączkę. No co ty, jak to? A mówiłam, żeby nie wchodził na tak długo do wody. W morzu jest przecież tak zimna woda, no. No ale co, myślisz, że zachorował? No nie wiem, no zobacz, jest cały rozpalony. No pięknie. Nie dość, że Anka bardzo cierpi, to teraz jeszcze Kubuś się przeziębił. Naprawdę super. No, to będą chyba najgorsze wakacje w naszym życiu. Godzina 1:00 w nocy.
Kubusiu, znowu płaczesz? O, nie wytrzymam już z tego bólu. Mamo! Mamo, nie wytrzymam. Ojej, co się znowu dzieje? No, Kubusiu, o co chodzi? Anka! Mamo, no tak mnie piecze ta skóra, że już nie daję rady, w ogóle nie mogę zasnąć. O Boziu, och, no to co? Trzeba jechać do szpitala, no. Kaziu, obudź się! No, tak, już się budzę. O co chodzi? Co się stało? Trzeba jechać do szpitala z Kubusiem i z Anką. Kuba jest cały rozpalony, ma gorączkę. No i spójrz na Anię, no ta skóra jest coraz bardziej czerwona. Ojej, no dobrze, to ubierz się, kochanie, i już jedziemy. A Zoja i Werka niech zostaną w domu same. Ja też idę się ubrać. Och, masakra jakaś. No cóż, nic nie poradzimy, trzeba jechać do szpitala. Pół godziny później. Dzień dobry, my z dziećmi, do lekarza byśmy chcieli, z maluszkiem i z moją córką. Dzień dobry, trzeba w kolejce poczekać. A duża ta kolejka? No, 3 osoby przed wami. Ojej, 3 osoby? To ile my tu będziemy czekać? Proszę przyjąć naszego małego synka. Ania może poczekać. Nie, ja już nie wytrzymam, ja już nie chcę czekać, wszystko mnie boli. Aniu, bądź wyrozumiała, Kubuś jest malutki i cały rozpalony. Ja też jestem cała rozpalona. Proszę iść, usiąść i czekać w kolejce. Dobrze, pójdziemy, poczekamy dalej, chodźcie. Mamo, ja już nie wytrzymam, naprawdę. O Janka, trzeba było myśleć. Kazałam ci się posmarować? Kazałam, tak? Mamo, no ale nie krzycz na mnie. Bo jestem zła. Nie dość, że ty, to jeszcze Kuba. Och, co za wakacje. Mieliśmy tutaj odpocząć. No przepraszam cię bardzo, że się spaliłam na słońcu. Kochanie, uspokój się. Nie krzycz już, chodź, siadaj. No cóż, trzeba poczekać. Poczekać, poczekać. Całą noc będziemy tu czekać. Kaziu, przepraszam. Następnym razem się posmaruję, naprawdę przepraszam. No już teraz nie masz za co przepraszać. Trzeba czekać na lekarza. Dalej, chodź tu, siadaj. Nie chcę siedzieć. Tyłek mnie szczypie. Wszystko mnie szczypie. Będę stać. Och, o rety. Numer 4 proszony do gabinetu numer 2.
Ten pan wyglądał na całkiem zdrowego. Mógłby nas wpuścić w kolejkę. Jasne, ty myślisz, że każdemu chce się tutaj siedzieć i ciebie w kolejce przepuszczać. Widzę, mamo, że jesteś na mnie naprawdę bardzo zła. No cóż, chcieliśmy tu odpocząć, a jesteśmy bardziej zmęczeni, niż jakbyśmy na te wakacje nie przyjechali. Nie, nie zaczynaj. Godzina 7 rano. Anka? Anka? Rety, gdzie ona się podziała? Wera, co tak krzyczysz? Gdzie jest Ania? No właśnie nie wiem. Nie wiem, gdzie ona jest. Ajaj, pewnie poszła do łazienki. Nie krzycz tak, bo wszystkich pobudzisz. Ciocia? Hej, nikogo nie ma w domu. Gdzie oni są? Jak to nikogo nie ma w domu? Co ty opowiadasz? No zobacz sama. Nie ma Anki, nie ma Kuby, nie ma Kazia, nikogo nie ma. Czy ktoś ich porwał? Nie no, chyba nie, no co ty? Panie Kaziu! Panie Krysiu! O rety, faktycznie nikogo nie ma. Trzeba do nich zadzwonić. A jeśli coś się stało?
No dobrze, przypiszę ci maść. Musisz teraz unikać słońca. Naprawdę nieźle się spiekłaś.
Wiem, proszę pana, wszystko mnie boli.
No cóż, mama nie dała ci kremu?
Mama dała, mama dała, tylko córka nie posłuchała. No już dobrze, przestańcie się kłócić. Z Kubusiem jest już o wiele lepiej. Dostał zastrzyk. Udało mi się zbić mu gorączkę. Ojej, bardzo dziękuję. No dobrze, ale mam kupić jakieś leki? Tak, wypiszemy pani receptę. Czyli co? Już po wakacjach. Kuba pewnie musi leżeć w łóżku, a ja nawet nie mogę na słońce wyjść.
No cóż, Kubuś jest trochę przeziębiony, ale może wyjść na zewnątrz, tylko proszę go nie zabierać do wody.
Nie będziemy już go zabierać do wody. No dobrze, a Ania może wychodzić na zewnątrz?
Tak, ale żebyś się osłaniała od słońca, jasne?
Jasne, proszę pana. Jestem nad morzem i będę się osłaniać od słońca. Pewnie, po prostu wspaniale. Anka, weź już nie marudź. Wracajmy do domu, wszyscy są zmęczeni.
Do widzenia. Proszę jej wykupić maść. Jutro będzie czuła się o wiele lepiej.
Dziękujemy bardzo, do widzenia. No i co, lepiej się czujesz?
No tak, pan mnie posmarował jakimś czymś przeciwbólowym i naprawdę to pomogło. Kupisz mi tą maść w aptece?
No pewnie, że ci kupię.
Masz przy sobie telefon? Nie, zostawiłam w domu. Wracajmy, bo Zoja i Werka na pewno się o nas martwią.
Zoja, ja tu od zmysłów odchodzę. Jak oni mogli nie pozabierać telefonów? Na pewno coś się stało, skoro każdy z nich zapomniał telefonu zabrać. No nie no, może szybko musieli wyjść z domu. W środku nocy? Ciocia? Z Kubusiem? No co ty? Och, czyli na pewno coś się stało.
Dziewczynki, już jesteśmy.
Ciocia, gdzieś ty była?
No niestety, byliśmy z Kubusiem i z Anką w szpitalu.
W szpitalu? Co się stało? Gdzie jest Ania? Jestem, jestem, dziewczyny, już jestem. Czemu byliście w szpitalu w środku nocy?
No, bo Anka ma spaloną skórę, a Kubuś się zaziębił. Był cały rozpalony, miał gorączkę, musiał dostać zastrzyki.
Ojeju!
Och, przepraszam was, dziewczynki, ale my jesteśmy tacy zmęczeni, musimy się przespać.
Jasne, rozumiem.
No tak, przyda nam się trochę snu. Anka, spróbujesz zasnąć? Spróbuję, ale szkoda mi dnia na spanie. Och, najgorsze wakacje ever!
Ach, to wy teraz będziecie cały dzień spać, a my z Zoją co mamy robić? No i dobra, Werka, poradzimy sobie.
Dziewczynki, no naprawdę musimy się zdrzemnąć. Prawie całą noc spędziliśmy w szpitalu. Kubusiu, ty też, proszę, do spania. Ojejku, głowa mi pęka.
No cóż, no nie jest to zbyt udany wypad. Jak nie deszcz, jak nie burza, jak nie domek, w którym nas oszukali, to teraz spalona skóra Anki i chory Kubuś. Może lepiej będzie, jak wrócimy do domu.
Nie, nigdzie nie będziemy wracać. Miejmy nadzieję, że jutro wszyscy będą się czuli dobrze i spędzimy naprawdę fajnie razem dzień.
No oby, bo na razie to ja naprawdę gorszych wakacji nie miałam.
No przykro mi, Werka, że tak wyszło. Naprawdę mi przykro. Zoja, wybierz się gdzieś z Weroniką, a my sobie odpoczniemy, okej?
Jasne, panie Kaziu.
Kochani, jesteście ciekawi, czy w końcu nadejdzie dobry dzień dla rodzinki Anki i Werki? Czy uda się uratować te wakacje? I czy Anka w końcu lepiej się poczuje? My słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach na kanale Bajolanki oraz na moim drugim kanale Topik i Topcia. Do usłyszenia, promyczki. Pa!